Panie burmistrzu, jesteś nam ogromnie bliski. Panie burmistrzu, przecież jesteś nam jak brat. Dałeś nam pracę, dałeś nam płacę, dałeś też panie na malowanie. Kasy nie dałeś, powiedziałeś braki mam. Panie burmistrzu, jesteś nam ogromnie bliski. Panie burmistrzu, przecież jesteś nam jak brat. Dałeś nam pracę, dałeś nam płacę, dałeś też panie na malowanie. Kasy nie dałeś, powiedziałeś braki mam. Teraz pijesz kawę, pijesz do dna, późna jest godzina, późno czekać dnia. Chciałbyś się rozpłynąć, uczyć się da, możesz spać spokojnie, to przyjaźń radosna. Nic nie robić, nie mieć zmartwień, chłodną wodę w dzień pić, leżeć w trawie, liczyć chmury, gołym i wesołym być. Nic nie robić, mieć nałogi, bumlelować gdzie się da, leniować, świat całować, dobry panie potwór nam. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Byle nie do Warszawy. Byle nie do Warszawy. Byle nie do Warszawy.
Choć lata mijają, szkoła to życie, a życie to podróż. Uwaga, stacja Gubin, para numer dwa.
Stoi na stacji lokomotywa, wielka jak szkoła, aż pot z niej spływa. Wagony do niej podoczepiali, wielkie, ogromne, jest się czym chwalić. W pierwszym dyrekcja, każdy jej słucha, bo grozi, parska i gniewem bucha. Czasem, bez nudów i od niechcenia, różne wydaje rozporządzenia.
W drugim wagonie też jest prześlicznie. Siedzi w nim grono pedagogiczne. Lubię herbatę i Myślą skrycie, jakby tu uczniom utrudnić życie. W trzecim globusy, mapy, grobówki, cyrkle, ekierki, gwoździe, żarówki. Jeden kościotrup z wesołą miną i rozstrojone stare pianino. W czwartym wagonie słychać hałasy. Siedzą lizusy z ostatniej klasy.
A w tym największym, piątym wagonie siedzą zmęczeni szkolni słonie. Nawet nie broją, nie hałasują, tylko zawzięcie es em esują.
A tych wagonów jest ze czterdzieści. Sama nawet nie wiem, co się w nich mieści. Nowe programy, stare lektury, ciągłe reformy i plany z góry. Zbiór obowiązków, nagród i nagan. Słowem w dwóch słowach. Wielki dramat. Nagle gwizd, w uszach świst.
Para buch, Ruszyła powoli ociężale.
Koła w ruch.
Kochana oświata, nasz wiedzy balet. Już kręcą się mechanizm.
Mechanizm już chodzi.
Zmęczona dyrekcja układa plan godzin.
Zastępstwa,
Urlopy, dyżury, okienka.
Zmęczona dyrekcja aż jęczy i stęka.
Od dzwonka do dzwonka, z linii do linii. Czuwają uczniowie, regułki w gardzenia. Już dymią im głowy, wylazły im oczy, a według te głowy wciąż tłoczy i tłoczy. Pytania, dyktanda, sprawdziany, klasówki. Programy rozdęte, aż nie wypada. Wciąż się papierów dokłada, dokłada. Dyrekcja nie sypia, bo cierpnie jej skóra, że takie dwie buszy lupę nie siura. I wciąż nowe stresy i nowe frustracje. I aby do czerwca, bo w czerwcu wakacje.
Wakacje!
Nareszcie odpocznie nam głowa.
Czas raz i wrzesień.
I wszystko od nowa.
No i schludnie, i świątecznie. Oj, chłopaki i dziewczyny, przecież szkoły, urodziny. Dziś jest tu gości wielka parada. Dać plamę nie wypada.
Dzień dobry, przyjechamy na jubileusz szkoły.
Serdecznie witamy, w nasze progi zapraszamy.
Dawno mnie tutaj nie było. Jak tu pięknie, tak wiele się zmieniło. Niełatwo było wybrać się na tę uroczystość. Tu strzykało, tam bolało, a moje serce z piersi dylinki wyrwało. Ławka szkolna, twarda, niewygodna. Codziennie rano tu siadałam przez wiele długich lat. Dawno temu w tej szkole zamykał się cały świat. Tutaj smakował najbardziej Ignacjusz książkę. Tu najpiękniejsze słowa wymienił je potajemny szef.
Za to w szkole ganiał, do piórnika żaby wkładał kto. No powiedz kto, Kto na ławce wyciął serce i podpisał głupiej Elce? Kto? No powiedz kto? Tak bardzo się starałem, a ty teraz nie chcesz mnie. Dla ciebie tak cierpiałem, powiedz mi, dlaczego nie chcesz mnie? Kto za ciebie nosił protest, od mnie w kratkę włożył mordę kto? No powiedz kto? Kto Gubina wiersze pisał, jako własne tobie wysłał kto? No powiedz kto? Tak bardzo się starałem, a ty teraz nie chcesz mnie. Dla ciebie tak cierpiałem, powiedz mi, dlaczego nie chcesz mnie?
Ławko szkolna, twarda, niewygodna.
Ławko szkolna, nagród i kar.
Niech się dzieje wspomnień czar. Razem nie brakowało. Żartować w jedynce wszyscy lubimy.
To powspominajmy! Na wesoło! Oto lekcja języka polskiego, a więc zmierzmy się z wielkim Słowackim i Gombrowiczem. Muszę jakoś przeżyć tę lekcję. O! Uczniowie przyszli w komplecie. Nawet pójść wam się nie chciało! Leniuchy! Cicho! Spokój! Lekcja się zaczyna. Hmm. Co to mamy na dzisiaj? Aha! Objaśnić uczniom, dlaczego Słowacki wzbudza w nas miłość i zachwyt. Kaźmierczuk! Powiedz ten telefon! Kościukiewicz! Pokryją jadł, to się udławi. A zatem, dlaczego Słowacki wzbudza w nas miłość i zachwyt? Dlaczego płaczemy razem z poetą, czytając jego poematy? Dlaczego nie możemy się oderwać od czaru ballady? Dlaczego, czytając Lilię Wenedę, serce rozdziera nam się na kawały? Dlaczego? Dlaczego, drodzy uczniowie? Bo Słowacki wielkim poetą był.
Lepiej kiełki, wbijcie to sobie do głowy. Wielkim poetą był. Jeszcze raz powtórzę, proszę uczniów. Kochamy Słowackiego i zachwycamy się jego poezjami. Proszę zapisać temat wypracowania na dziś. Kaźmierczuk pisze. Pisać, nie gadać tutaj. Pisać, nie gadać. Co? Biła? Mówisz, że cię nie zachwyca? Nie zachwyca? Boże, ratuj, jak to cię nie zachwyca, kiedy cię zachwyca? Tysiąc razy tłumaczyłem Biłanowi, że go zachwyca! Słowacki nie przewierca mu duszy na wskroś? Co? A właśnie, że przewierca! Przewierca, Biłana, przewierca! Bo Słowacki wieszczem był! Wielkim poetą był!
Przepraszam za tego ucznia i jego zachowanie. Zmykaj stąd jak najprędzej, bo co sobie o naszej szkole pomyślą, jak was tu wychowujemy.
Powstały prawdziwe przyjaźnie i rodziła się pierwsza miłość.
Szkoła wskazywała nam też wzorce osobowe. Uczyła, jak żyć, pokazywała, co dobre, a co złe. To tu poznaliśmy historię małego drewnianego chłopca. Czy warto go naśladować? Wybór należy do was.
Stary Geppetto był zawsze bardzo samotny. Nigdy nie miał żadnej rodziny. W dzieciństwie był uczniem jedynki, a na starość starym kawalerem. Chciał koniecznie mieć dziecko. Szukał w kapuście, śledził bociany, ale nie wpadł na to, żeby się ożenić. Postanowił wreszcie wystrugać sobie chłopczyka i nazwał go Pinokio.
Fajny ten twój Pinokio, tylko trochę drewniany. Napisałem petycję do wróżki, żeby coś na to zaradziła i zbieram podpisy. Proszę podpisywać.
Geppetto, Geppetto!
To jest Pinokio.
Geppetto, chciałem ci podziękować, żeś mnie tak ładnie wystrugał.
Taborec mi lepiej wyszedł.
Że, że jestem z drewna? Nie.
Nie przejmuj się, wkrótce będziesz prawdziwym chłopcem. Państwo podpisują? O, Widzę, że państwo się zaangażowali.
A pani podpisała? To proszę podpisać. Pani wygląda jak dyrektorka szkoły, a taki głos się liczy. Czego chcesz mu Geppetto?
Ja? Nic, ale społeczeństwo się wymaga, żeby Pinokio był prawdziwy. Pani dyrektor też sobie tego życzy.
Dobrze, ale pod jednym warunkiem, że Pinokio będzie grzeczny przez dwa tygodnie.
Słyszałeś, Pinokio? Uśmiechaj się do starszych, bądź grzeczny, ja zaraz wracam.
Będę się starał, ale coś czuję, że naturę to ja mam wredną. Ucieknę z domu w świat! Proszę państwa, czy tu jest świat?
Tak.
A państwo to co? Światowcy? Dobra, to ja też będę światowcem. Co pani robi dziś wieczorem?
Pinokio! Do, wracaj do domu!
Nie przeszkadzaj mi!
Pinokio! Jestem twoim protoplastusie! Miej odrobinę szacunku!
Trochę mam. Nie przeszkadzaj!
O ty niewdzięczniku! Ja sobie coś zrobię!
Hej, światowcy! Zaszalejmy! Zróbmy jakieś przygody!
Pinokio, do domu! Pinokio! Albo wyrosną ci ośle uszy, nos ci za kwikornik i zeżrą.
A ty do mnie straszysz? To niewychowawcze. Dzieci będą znerwicowane.
Milcz ty, Pinokiu sękaty! Do domu!
Chyba wrócę do domu, bo ja tego Geppetto to trochę lubię. Geppetto, Geppetto!
I wrócił. A tam czekała go niewesoła nowina. Stary Geppetto ze smutku i zgryzoty wystrugał sobie nowego Pinokia.
Koło!
Nasza szkoło, z tobą zawsze jest wesoło. Ile razy tu przychodzę, szczęście jest na mojej drodze. Super stopnie tu dostaję i to nigdy nie ustaje. Co dzień jestem uśmiechnięta, ale też nie jestem święta. Wtedy, gdy dostaję dwóje, nie mam się tym co przejmować. Lecz do szkoły maszerować, bo gdy nowy dzień nastaje, to pani szóstki daje. Tak więc, szkoło, moja miła, chciałabym, żebyś taka była, aby dzieci cię kochały, no i miło wspominały.
Każdy ma swe urodziny, Jasio, Basia, Staś i Krysia. Ma je także nasza szkoła, więc je obchodzimy dzisiaj. Choć skończyła lat osiemdziesiąt, to się całkiem nieźle trzyma. Jak dostojna wielka dama, wiosna, lato, jesień, zima. Życzymy szkole na urodziny ścian kolorowych i ławek nowych, uczniów radosnych zimą i wiosną. Życzymy szkole dziś. Życzymy szkole na urodziny ścian kolorowych i ławek nowych, uczniów radosnych zimą i wiosną. Życzymy szkole dziś. Tu chodziła moja babcia, ciocia Zosia oraz mama. Dzisiaj znają ważne daty i stolicę wysp Bahama. I ja też się pilnie uczę, żeby kiedyś mądrym być. I jak każdy dobry uczeń lubię szkołę, co tu kryć. Życzymy szkole na urodziny ścian kolorowych i ławek nowych, uczniów radosnych zimą i wiosną. Życzymy szkole dziś. Życzymy szkole na urodziny ścian kolorowych i ławek nowych, uczniów radosnych zimą i wiosną. Życzymy szkole dziś.